szesnastego czerwca to data otwarcia sezonu letniego nad Jeziorem Nyskim. Jest to jednak również data rozpoczęcia działalności Wojewódzkiego Centrum Szkolenia Ratownictwa Wodnego, które zostało utworzone w remontowanej siedzibie WOPR-u w Nysie. Wodne Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe na Opolszczyźnie swoją działalność rozpoczynało w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem, kiedy to pierwsze drużyny powstały na terenie powiatu nyskiego. Od tamtego czasu ratownicy wodni dbali o bezpieczeństwo osób korzystających ze zbiorników wodnych na naszym terenie. Niestety w dwa tysiące dziewiątym roku doszło do pożaru nad Jeziorem Nyskim. W ogniu stanęła letnia restauracja przylegająca do budynku WOPR-u. Intensywność spalania drewnianej konstrukcji restauracji była tak duża, że ogień szybko przerzucił się na stanicę nyskich ratowników. Wówczas straty szacowano na około czterysta tysięcy złotych. Od tamtego czasu nyska Woprówka czekała na gruntowną odbudowę. Jednak dzięki zaangażowaniu nyskich ratowników oraz pomocy z zewnątrz już wkrótce będzie jednym z najpiękniejszych budynków nad jeziorem.
Ten budynek widoczny z wody będzie e, najbardziej charakterystycznym, rzucającym się w oczy. E, Niedługo e, zrobimy tutaj, e, zakończymy inwestycję właśnie elewacji budynku. E, Zbliża się do końca, że jeszcze musimy ten rok, e, jak to się mówi, przeżyć e, e, niżej. E, Za rok już myślę, że przeniesiemy się tutaj. Co najbardziej cieszy, mm, e, środki, jakie pozyskujemy z darowizn i z działalności statutowej, e, w dużej części, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach pokrywają to, co tutaj wykonujemy. Jak widać, po dziewięciu miesiącach budynek zmienił się od ostatniego e, sezonu diametralnie. Wiele osób nie poznaje już tego budynku. Przyjeżdżając tutaj mówi, e, że w totolotka wygraliśmy, nie? Oczywiście ja się z tego bardzo cieszę, e, gdyż to jest robione dla, e, dla osób, które tutaj będą przyjeżdżały, dla ratowników, dla podniesienia bezpieczeństwa na tym, e, na tym zbiorniku.
Jednak odbudowa zniszczonej Woprówki to nie jedyny sukces nyskiego oddziału. W wyremontowanym budynku działać będzie bowiem Wojewódzkie Centrum Szkolenia Ratownictwa Wodnego. Oznacza to, że służby mundurowe z całej Opolszczyzny właśnie tam będą się spotykać na różnego rodzaju akcjach i szkoleniach. Dodatkowo przeprowadzone będą również kursy dla cywilów.
Będziemy się zajmowali szkoleniami już e, służb całego województwa. Jest to moje marzenie takie, żebyśmy tutaj, dysponując takim ośrodkiem, takim zapleczem, mogli się tutaj zbierać i wypracowywać wspólne metody ratowania życia ludzkiego na wodach. My jesteśmy doświadczonym oddziałem, posiadamy doświadczonych instruktorów, jak i również ratowników i możemy wspólne te takie metody i tutaj wypracować.
Pierwsze szkolenie Policji Wodnej i ratowników z całego regionu odbędzie się szesnastego czerwca w dniu uroczystej inauguracji nowego sezonu.